Siemanko widzowie, witam w kolejnym openingu gazetek LEGO, magazynów LEGO. Dzisiaj przed Wami najnowszy numer magazynu Jurassic World Owen z Raptorem. Jest to numer drugi, 2019, drugi numer, a już mamy fajną minifigurkę, bo minifigurkę Owena. Zobaczymy, co jest w środku, co też ciekawego nam wydawnictwo Blue Ocean przygotowało. Magazyn kosztuje 14,99 zł i jest oczywiście do dostania w każdym dobrym kiosku, saloniku prasowym. Ja, aby już nie przedłużać, otwieram, odbezpieczam saszetkę. Dzięki temu, że magazyn jest tak zabezpieczony, mamy pewność, że nikt inny go nie dotykał przed nami. Zobaczcie, jest <clears throat> już na samym początku widzimy naszego superbohatera Owena z raptorem. Tu jest troszeczkę większy raptor. Jest też superowa gra w środku. Zerknijmy więc do magazynu, co też ciekawego tutaj się znajduje. Oczywiście komiksy z dinozaurami. <clears throat> Jest reklama nowego magazynu Lego Ninjago. Ten numer jest na recenzji u mnie na kanale. Na pewno widzieliście, bardzo fajny numer. Co mamy tutaj jeszcze? Całkiem spoko plakaciki. Zobaczcie. Leć ze mną, czyli plakacik z takimi pterodaktylami <clears throat> Parku Jurajskiego, a z drugiej strony o, już troszeczkę bardziej krwiożercze klimaty. Każdy dzień to dino dzień. I mamy tutaj wszystkich naszych dino bohaterów. <clears throat> Fajne dinozaury. Zobaczmy dalej. Wyścig raptorów. Komiks. Całkiem obszerny ten magazyn. Sporo się tutaj dzieje ciekawego. Do poczytania oczywiście w wolnym czasie. No i to na tyle. Jest na końcu jeszcze reklama nowego magazynu Hidden Side, który już niebawem, bo 15 października, a więc tuż, tuż. No, powiem wam, całkiem, całkiem spoko ten magazyn. Podobał mi się, ale oczywiście najważniejsze to to, co kryje się w tej saszetce. A więc, aby już wam nie przedłużać, otwórzmy ją. Otwórzmy i zobaczmy, co też tutaj się dzieje.
Słuchajcie, mam zbudowanego Owena. <laughs> Trudne to nie było. Już na sam początek bardzo interesująca broń. Nie wiem, czy to dokładnie widać, ale u góry jest strzykawka najprawdopodobniej z środkiem uspokajającym lub usypiającym, tak aby Owen mógł zająć się tym małym, słodkim raptorem. Raptor oczywiście jest mały, ale bardzo zwinny i szybki, więc Owen musi bardzo dobrze wycelować. Bardzo dobrze wycelować. No, powiem wam, że nie miałem jeszcze takiej broni. Ta sama strzykawka jest też świetnie zrobiona. Może ją trzymać, także mógłby ją osobno w ogóle. O, w ten sposób. No, to mi się pierwsze co rzuciło w oczy, czyli ta broń. Może o, tak. A teraz sama minifigurka. Minifigurka oczywiście ma dwa wyrazy twarzy. Jeden taki, no, bardziej zdenerwowany, a drugi wesoły. Całkiem spoko malowanie na torsie. Z tyłu też coś tutaj się znajdzie. No i Raptor. Raptor idealny do kolekcji. Mała figureczka dinozaura. Może być. Moim zdaniem może być. Także tak się to wszystko prezentuje. No i słuchajcie, na dzisiaj to by było tyle. Polecam wam ten numer i zapraszam do oglądania i subskrybowania kanału. Dzięki na dzisiaj. Cześć!